Hej, witamy Was na kanale Zrób se Pazy. Dzisiaj naszym, na naszej zielonej kanapie gość specjalny Magda, instruktor niezależny, już mam nadzieję niedługo instruktor Indigo. Magda do nas przyjechała z Anglii i dzisiaj będziemy mówić o temacie bardzo ważnym dla każdego. Czy paznokieć musi oddychać? Ja myślę, że ten temat jest dość popularny wśród młodych stylistek, wśród klientów, czy ściągać hybrydę co jakiś czas, czy nie trzeba tego robić. Magdalena opowie dzisiaj o budowie płytki, o tym wszystkim, co Was właśnie będzie dzisiaj interesowało. Czy nasze paznokcie muszą odpocząć, oddychać, czy oddychają, odpoczywają? Jak to wygląda?
E, oczywiście nasze paznokcie nie mają ani płuc, ani skrzeli, więc tak naprawdę nie potrzebują oddychać.
I najważniejsze pytanie, czy produkty przenikają w głąb płytki, do płytki, jak to wygląda?
E, budowa płytki paznokcia ogólnie jest bardzo obszernym tematem. Nasza płytka oczywiście jest zbudowana przede wszystkim z keratyny, jest to białko utwardzone, tego samego, które mamy we włosach i w, nas-, w naszej skórze. Cały proces, jaki za-, się zaczyna w całej budowie i wzroście paznokcia, zaczyna się od macierzy. Macierz występuje tu za, tuż za skórkami. Długość macierzy jest też u każdego genetycznie uzależniona. To, czy my mamy płytkę paznokcia na przykład twardą, miękką. A przede wszystkim z macierzy wyrastają komórki, które są, zaczynają w miarę wzrostu twardnieć i przekształcać się w nasz, nasz paznokieć.
Mhm.
Są one tak zbudowane, że są bardzo szczelnie na siebie nałożone, dzięki czemu po prostu nic nie jest w stanie przez to też y, przeniknąć. Poza jedną rzeczą są to, jest to woda, ponieważ molekuła wody jest najmniejszą molekułą, jaka w ogóle istnieje.
Czyli my, cząsteczka wody, molekuła wnika troszeczkę w płytkę i jakby troszeczkę ją można powiedzieć tak napulchnia, napulchnia płytkę.
Napulchnia, tak.
I to jest właściwie wszystko, tylko ta woda. Produkty nie ma, produkt nie ma możliwości przenikać do płytki paznokciowej. Tuż pod paznokciem znajduje się łożysko. Po co nam to łożysko?
Łożysko jest przede wszystkim nam, potrze-, nam, płytce potrzebne do tego, żeby wszelkie substancje odżywcze właśnie płynęły od wewnątrz naszego organizmu. Dostarcza tlen do naszej płytki oraz odpowiada też za odprowadzanie toksyn i dwutlenku węgla.
Mhm. Mhm. To, co nam mówią, że możemy sobie odżywić paznokieć od zewnątrz, tak naprawdę jest mitem. Czyli cała suplementacja, którą mamy, jakie witaminy zażywamy, spożywamy, jakie posiłki i tak dalej, wszystko idzie od łożyska, więc teoretycznie, aby zadbać o zdrowe, zdrowe, piękne paznokcie, musimy dbać o siebie i przyjmować suplementy, albo dobrze się po prostu odżywiać.
Odżywiać, oczywiście.
O.
Oczywiście trzeba tutaj też dodać to, że no, ta płytka paznokcia jest uzależniona od tego, Od tej naszej macierzy genetycznej, od tej genetyki naszej właściwie, dlatego że czasami możemy się super odżywiać, a tak naprawdę paznokcie na przykład rosnące do góry będą dużo cieńsze.
Genetyki, tak. Mhm. Paznokcie nie są po to, żebyśmy coś na nie nakładali. <laughs> Wbrew pozorom paznokcie są po to, aby chronić właśnie tutaj nanoreceptory, które są zawarte w naszej tam głębszej warstwie aparatu paznokciowego, więc teoretycznie nie powinniśmy ich malować, ale oczywiście my chcemy być piękne i malujemy włosy, twarz i wszystko. Także żeby nie niszczyć um, zanadto paznokci i tych warstw, to pamiętajcie o tym po prostu, żeby pracować na tej wierzchniej, wierzchniej warstwie e, płytki i e, po prostu używać dobrych produktów. Kolejne pytanie. Jeżeli już doszłyśmy do wniosku, że przez paznokieć nic nie przenika, to dlaczego nas to boli? Dlaczego? Czy nie zawsze, bo mamy self-levelingi, które już e, nie pieką aż tak mocno, ale mamy inne żele, które na przykład mogą piec. Czasami nawet top matowy może piec. No w sumie no, ale on już jest na górze, więc nie przenika. Magdo, powiedz więcej na temat tego.
No, paznokieć jest ochroną przede wszystkim naszego łożyska. Łożysko jest do, ma te swoje receptory, które są mocno ukrwione, no i tak naprawdę nie naszą płytkę to boli, tylko odczuwamy to ciepło ze względu na poruszanie się cząsteczek żelu, które się polimeryzują w lampie.
Mhm. Mhm.
Bardziej na przykład pieką nas produkty, które są przeźroczyste.
Czyli teoretycznie my nie, od, nie odczuwamy ciepła, tylko ból wytworzony przez ciepło. Czyli co? Trzeba używać self-levelingu, żeby nie piekło. Dziękujemy bardzo widzom i oczywiście zapraszamy do subskrypcji kanału, dzwoneczek, subskrypcja i dziękujemy Madzi za to, że siedziała na naszej zielonej kanapie i mam nadzieję, że to nie będzie ostatni nasz, nasza rozmowa, nasz wywiad z Tobą.
Dziękuję również. Myślę, że jeszcze kilka ciekawych tematów się znajdzie.
No.
<laughs>
Super, dzięki, buziaki.